Cześć! Mamy tutaj udowodnić, że jeśli przekątna sześcianu ma długość trzy, czyli najpierw rysujemy sobie szybciutko sześcian i oznaczamy wszystkie znane nam krawędzie albo kąty. I mamy udowodnić, że jego pole powierzchni wyraża się liczbą wymierną, a objętość liczbą niewymierną. No to pewnie trzeba coś policzyć, a żeby wiedzieć, co mamy policzyć, no to najpierw zapiszmy sobie wzór na pole. Pole. Sześcian składa się z sześciu takich samych ścian. Jeśli oznaczymy sobie krawędź jego A, wszystkie krawędzie są takie same, to będzie sześć razy a kwadrat, prawda? Bo to są kwadraty. A objętość będzie równa a do potęgi trzeciej. I teraz już wiemy, że musimy sobie policzyć a, żeby wiedzieć, jakie będzie pole i objętość. To teraz zobaczcie, mamy daną przekątną. No to musimy sobie jakiś trójkąt tutaj narysować, z którego będziemy mogli a sobie wyliczyć, w którym będzie zawierała się ta przekątna, bo to nasza jedyna dana, więc narysujmy sobie jakiś trójkąt, który będzie w jakimś, zawierał się w jakimś przekroju tego sześcianu. Dobrze, mamy tak. I jeszcze do połączenia potrzebujemy tutaj linię, która będzie na krawędzi szła. I teraz, jak widzicie, mamy trójkąt, z którego możemy coś wyliczyć. Tutaj będzie kąt prosty, ponieważ ta krawędź jest pionowa, a ta leży sobie na podstawie. I możemy dla ułatwienia przerysować sobie ten trójkąt na płaskiej powierzchni w dwa D, czyli będzie tak, ta niebieska krawędź, tutaj zielona, trochę dłuższa i czerwona najdłuższa. Dobra. I teraz tak, po pierwsze, tu mamy A, prawda, bo to jest krawędź sześcianu. Tu mamy kąt prosty. Teraz to jest przekątna kwadratu, bo to jest przekątna podstawy, czyli A pierwiastków z dwóch. I jeszcze tutaj wiemy, że jest trzy. No to skoro mamy trójkąt prostokątny, no to możemy wyliczyć sobie z Pitagorasa A, tak, bo jest tylko jedna niewiadoma, czyli będzie A kwadrat dodać A pierwiastków z dwóch do kwadratu równa się trzy do kwadratu, czyli A kwadrat dodać i teraz jak podnosimy do kwadratu, no to A osobno i pierwiastek z dwóch osobno, czyli mamy A kwadrat razy dwa równa się dziewięć. Tych A kwadrat razem, razem mamy trzy sztuki, więc piszemy sobie trzy a kwadrat do, równa się dziewięć, czyli a kwadrat równa się trzy, bo podzielimy sobie przez trzy obie strony. I teraz pierwiastkujemy obie strony, a równa się pierwiastek z trzech. No to wracamy sobie do wzorów na pole i na objętość. Pole to będzie sześć razy pierwiastek z trzech do kwadratu, czyli sześć razy trzy, czyli osiemnaście. Czyli to jest liczba wymierna.
Wymierna. A objętość będzie pierwiastek z trzech do kwadratu. Do trzeciej potęgi, przepraszam oczywiście. Pierwiastek z trzech do trzeciej potęgi. Jak pamiętacie, to jest tak, potęga, to znaczy ile razy przez siebie jest wymnożona ta liczba. Łatwiej będzie, jak rozpiszemy sobie tak. Tak, tutaj sumy się, suma potęg by była trzy, to się wszystko zgadza. Mamy trzy razy powtórzone pierwiastki z trzech, czyli to będzie pierwiastek z trzech razy trzy. Możemy ładniej sobie zapisać trzy pierwiastki z trzech i jest to liczba niewymierna. I co należało udowodnić?